Ile paliwa zużywa CLAAS Arion czterysta pięćdziesiąt? Cześć Rafał.
Cześć Emil.
Dziękuję bardzo, że zaprosiłeś mnie, żeby podzielić się z informacjami na temat zużycia paliwa. Ale zanim y, zapytam się o to, ile ten ciągnik zużywa paliwa, chciałbym się zapytać, dlaczego wybrałeś Claasa?
Wybrałem Claasa, bo wiem, jak to brzmi, ale był najtańszy ze wszystkich opcji, jaką miałem do wyboru na tamtą chwilę. I nie chodzi mi tu tylko o cenę wyjściową na fakturze, tylko o sumę razem z finansowaniem, czyli odsetkami, bo korzystałem z finansowania fabrycznego, które też na tamtą chwilę było najkorzystniejsze i dopasowane do moich potrzeb.
Czyli tak samo dokładnie jak sprawdzasz zużycie paliwa, tak samo dokładnie analizowałeś wszystkie oferty.
Dokładnie, wszystkie miałem oferty przeliczone i porównane z, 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 ze sobą po prostu, jak, jak mogłem, jeżeli chodzi nawet o koszty ubezpieczenia, koszty odsetkowe i potem nawet o koszty utrzymania ciągnika w eksploatacji.
Yy, Dobrze, skoro już go masz, to jakie cechy sprawiają, że jesteś z niego zadowolony czy niezadowolony?
Jestem zadowolony, jest, jest taki, jaki, jaki oczekiwałem, jest zwrotny, ekonomiczny i wygodny. Resorowana przednia oś i kabina no, pozwala na szybką jazdę w naprawdę ciężkich warunkach. Oś wyłapuje każdą nierówność, a kabina i wygodny fotel no, pozwala na, na komfortową pracę tym ciągnikiem.
Widzę, że zdecydowałeś się na panoramiczny dach. Czy jest to opcja przydatna podczas pracy z ładowaczem?
Bardzo przydatna. Rocznie potrafię zwieźć praktycznie tysiąc bel i nawet z wysokim progiem załadunku, stawiając stuk słomy na cztery pięć warstw, no już kark nie boli mnie po całym dniu pracy, bo, bo widać ostatnią warstwę bez schylania się przez, dzięki dachowi panoramicznemu.
Jest to ciągnik specyfikacji First Class. First Class jest to bogata specyfikacja, która dużo rzeczy zawiera już w sobie. Czy potwierdzasz tą opinię?
Tak, ciągnik w tym wyposażeniu posiadał wszystko, czego potrzebowaliśmy. Doposażyliśmy go tylko w dach panoramiczny, ładowacz czołowy i sterowanie elektropilotem ładowacza czołowego i nic więcej nie, do, nie doposażaliśmy praktycznie go.
A które opcje były w standardzie, na których Ci tak bardzo zależało?
Amortyzowana oś, amortyzowana kabina, szerokie ogumienie, rewers joysticku, wydajna hydraulika. No, było tam naprawdę dużo tych opcji, gdzie, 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 gdzie skłoniło mnie wszystko do zakupu tego akurat ciągnika i wyboru maszyny w wersji First Class.
A dzisiaj, jeśli miałbyś kupić ten sam ciągnik, czy skonfigurowałbyś coś inaczej?
Raczej nie. Zostawiłbym tak, jak jest. Była to naprawdę dobra opcja, jeżeli chodzi o komfort i o koszty zakupu tego ciągnika.
Chciałem się jeszcze zapytać na temat serwisu. Co myślisz na temat firmy Roltex?
Cały czas powtarzam, że pierwszą maszynę sprzedaje przedstawiciel, a następną maszynę sprzedaje serwis i jest to tak samo w tym przypadku i chyba w jedynym, bo kupowałem nowe maszyny u innych, innych dealerów i, i nie przebiegało to tak sprawnie, jeżeli chodzi o serwis, jak w firmie Roltex. Mieliśmy teraz uruchomienie kosiarki i naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak profesjonalnie serwisant podszedł do uruchomienia tak prostej maszyny, jaką jest kosiarka dyskowa, ale wytłumaczył mi wszystko, że, że nie, nie, nie musiałem czytać instrukcji obsługi, ale no zrobiłem to wcześniej, tylko że był naprawdę przygotowany i sprawdził wszystko, nawet to, co fabryka złożyła.
Fajnie to słyszeć. Czy kolejną maszynę, którą planujesz zakupić, to też będzie CLAAS?
Miejmy nadzieję, że będzie CLAAS. Na razie, na razie wszystko idzie w tym kierunku, że będzie to CLAAS.
<laughs> Dobrze słyszeć. Czy myślisz, że ciągnik CLAAS jest ciągnikiem premium?
Jest. Jeżeli chodzi o komfort, na pewno jest i dołożyć do tego ekonomiczność tej maszyny, na pewno jest ciągnikiem premium.
Skoro mówimy o zużyciu paliwa, czy zechciałbyś w detalach podać jego zużycie?
Oczywiście, jestem przygotowany na to.
To myślę, że w tym celu usiądziemy dokładnie przy stole i porozmawiamy sobie, ile on dokładnie pali.
Dobrze, nie ma problemu.
Rafał, mówiłeś, że masz bardzo dokładne dane odnośnie spalania twojego ciągnika. Czy to prawda?
Prawda. Pozwoliłem sobie przygotować spalania ze zdjęć, które robiłem w poszczególnych pracach i no nie są to tylko wyświetlenia wyświetlacza ze spalaniem, tylko pokrywa się z dystrybutorem w gospodarstwie, czyli tak, w worce z pługiem cztery razy pięćdziesiąt na zabezpieczeniu resorowym około tam dwudziestu do dwudziestu centymetrów głębokości pracy wychodziło około dwunastu do trzynastu litrów na hektar. Przy gruberze siedmiołapowym, dwurzędowym e, jesteśmy w stanie zejść do, na, na, na poziomie spalania siedmiu do ośmiu litrów na hektar. Prasa pozwala nam zrobić w dobrym, dobrej słomie na wymiarowym kawałku nawet sześćdziesiąt bel na godzinę i w godzinę ciągnik akurat spalił jedenaście i sześć litra, jak wy, wychodziło z dystrybutora i ze wskazań wyświetlacza, czyli komputera. Mieliśmy możliwość sprawdzenia spalania w transporcie od sieczkarni z kukurydzy z przyczepą skorupową i na jedenaście godzin pracy ciągnik spalił około siedemdziesiąt litrów oleju napędowego, czyli wychodziło jakieś sześć i cztery litra na godzinę pracy.
Czyli te wyniki, muszę powiedzieć, są bardzo dobre.
No, my jesteśmy zadowoleni ze spalania. No, ciągnik pali adekwatnie do maszyn, które do niego dobieramy.
Co polecasz innym użytkownikom, ażeby też mieli takie niskie zużycie paliwa?
Sprawdzenie we własnych warunkach Na jakich obrotach ciągnik będzie najekonomiczniejszy. W naszym przypadku, jak kupiliśmy ciągnik, próbowaliśmy pracować akurat z Gruberem na obrotach tysiąc siedemset, tysiąc osiemset i na tych obrotach wychodziło o wiele większe spalanie niż przy obrotach tysiąc sześćset, tysiąc sześćset pięćdziesiąt. To wynikałoby, że no, silnik jest bardzo elastyczny i, i lubi mniejsze obroty.
Czy pracujesz z automatyką skrzyni biegów?
Bardzo często pracujemy z automatyką skrzyni biegów, czy to w uprawie, czy przy prasie. Przy prasie bardzo często używamy funkcji Smart Stop. Bardzo przydatna rzecz, nie używamy lewej nogi praktycznie. Jest super rozwiązanie przy takich pracach.
Wspominałeś, że wskazania komputera pokrywają się w miarę dokładnie z tym, co jest na dystrybutorze?
Tak, tak. Akurat mamy zbiornik dwupłaszczowy, często sam dla własnej wiedzy sprawdzam, czy wszystko się pokrywa i czy komputer dobrze to mniej więcej wskazuje dla własnej wiedzy. Paliwo nie jest akurat tanie, więc lubię wiedzieć, ile to kosztuje.
No tak, czyli można powiedzieć, że jesteś dosyć skrupulatny w notowaniu tego.
A jednak koszty wypadałoby liczyć, szczególnie w tak drogich czasach.
Rafał, dziękuję Ci bardzo za Twoje bardzo dokładne dane. Mam nadzieję, że przydadzą się innym użytkownikom.
Dziękuję i zapraszam ponownie.
Z przyjemnością wpadnę.